Siemanko, z tej strony Adryan i słuchaj, po pierwsze nie pomijaj tego wstępu, bo jest on bardzo ważny. Jeżeli go nie wysłuchasz, to nie będziesz wiedział, o co chodzi w serii. Tak więc słuchajcie, nowa seria będzie polegała na tym, że grając ze mną w C S G O będziecie mogli wygrać nic innego jak kosę i inne skiny. Słuchajcie, seria ta powstaje dzięki współpracy ze stroną casedrop kropka e u, do której link macie w opisie. Obecnie trwa tam loteria i można wygrać kosę, także jak coś, to link macie w opisie. A wbijając na stronę w zakładkę odbierz darmowe skiny i wpisując w miejscu kod referencyjny Adryan, dostaniecie, słuchajcie, darmowe fundusze na pierwszą skrzynkę. Także naprawdę bardzo fajnie. Tak więc słuchajcie, podsumowując tą serię, to w rankedzie widz z największą ilością fragów będzie mógł dostać kosę, a w przypadku pięć versus pięć to widz z największą ilością fragów na serwerze będzie wygrywał kosę. Także myślę, że to jest naprawdę spoko. A ponadto, słuchajcie, w każdym odcinku z tej serii będzie też do rozdania skin dla oglądających, czyli dla was. Także myślę, że to jest naprawdę bardzo fajna inicjatywa. Także w tym odcinku też będzie do rozdania skin i jeżeli chcesz go wygrać, to po pierwsze musisz subskrybować mój kanał, po drugie zostawić łapkę w górę pod tym filmem, a po trzecie napisać w komentarzu chcę skina. Ale słuchajcie, co zrobić, żeby zagrać ze mną na odcinku? Ja jeszcze, słuchajcie, przyznam się szczerze, osobiście nie wiem, czy będę was losował na grupę widzów Silverki Adryana, czy też na fanpage'u, do którego link macie w opisie. Dlatego dołączcie i do grupy, i zlajkujcie fanpage'a, żeby być na bieżąco, albo na grupie, albo na fanpage'u pojawi się post, że potrzebuję osób do odcinka i wtedy będziecie mogli wziąć udział w filmie, a tym samym mieć szansę na wygranie kosy. Myślę, słuchajcie, że seria jest bardzo fajnym pomysłem, ponieważ ja się świetnie bawię, wy się świetnie bawicie, ja mam serię, wy macie do wygrania skiny i ta współpraca jak najbardziej jest ok. Słuchajcie, oczywiście możecie powiedzieć, że gdyby nie współpraca, to nie rozdałbym wam żadnych skinów, ale nieraz już rozdawałem wam skiny, które mogłem zatrzymać dla siebie, więc myślę, że nie ma problemu, a współpraca jest tym bardziej ok, że słuchajcie, dzięki niej mogę wam rozdać naprawdę fajne skiny, a myślę, że lepiej to robić współpracując i rozdawać lepsze skiny, niż gdybym miał wam rozdawać jakieś, no tanie gówna, tak wprost mówiąc. Dobra, słuchajcie, oficjalnie nagranie jest rozpoczęte i ja wam o tym nie mówiłem, ale tak, osoba, która będzie miała najwięcej fragów, wygrywa kosę. To, no, kto będzie, tylko wiecie, gramy drużynowo, bez żadnych, że ktoś leci typowo na
Okej. Mhm.
Żeby nie na fragi lecieć.
fragi. Naprawdę starajcie się, bo jak się wkurzę, to mogę tej kosy wtedy nie dać, nie?
Przesady.
Nie no, żartuję.
Ale jeszcze jedno pytanie.
I tak, jeszcze będzie jeden item rozlosowany losowo. Yy, kto na to nie wiem. Przykładowo Knight wygra kosę i zostaje was trzech, to jeszcze między was trzech jest rozlosowany jakiś tam jeden item w okolicach dziesięć do piętnastu euro, żeby ktoś z was też coś miał, no nie? No i tak to wygląda generalnie. I teraz mapy, jest sześć map zaznaczonych, zrobimy sobie na takiej zasadzie, że po prostu każdy zbanuje po jednej. Bo ja banuję overpassa. No i został cash takim sposobem. Niestety Prima nie mam, konto gram od kolegi, także żeby się nie czepiać, że, że tutaj nie mam żadnych skinów, niczego.
Dobra, dobra.
No, to lecimy. No dobra, także słuchajcie, rozpoczynamy. Piękny ranked, yy, wspaniale wszystko jest. Wcześniej zapomniałem włączyć kamerki, mój błąd, teraz już jest kamerka, jest wszystko. I lecimy. No nie wiem tutaj kto tutaj będzie dawał taktyki, ja na pewno nie, bo tutaj nie, nie od tego jestem.
Ja też. To możemy jakiś powoli B, wyczekujemy do pierwszego fraga.
Dobra.
Tak mi się ręka trzęsie, ty.
Nie tylko tobie.
Mi też.
<laughs>
E, tam.
Za sajtem i koryto.
Brawo, brawo, wbijamy. Pięknie, panowie.
Dobra, dobra.
Wbijamy.
Ja plantuję bombę oczywiście już.
Patrzę plecy. Ej, Wenty będzie.
Wenty.
Jestem tu.
Jest C T jeden.
Leży z wentów.
Znajduję tam górę.
Mid.
O Jezu, sorry, zablokował mi ktoś najda.
Spoko, góra.
Dobra, nice, nice.
I góra ostatnio.
Dobra, to mamy go.
Brawo.
No i pięknie, leży ziomek.
Ronaldo strzelił.
Brawo, panowie. No i teraz tak dalej tylko, no i... No i co, no.
Jest, tam idzie.
Słuchaj.
Dobra, nie pikować.
Auto.
O kurde, yy, lewa strona, yy, od Toxy.
O kurwa.
Na aucie.
O Boże! Uf, uf, uf.
Pleców ci idzie. Plecy, plecy, plecy.
Dobra.
Leży z B.
Dawajcie B.
Ja, ja poda patrzę.
Wbijam wenty.
Jest na tym. Side, standard.
Smokuję C T. Brawo, plant B leci.
Patrzę górę.
Słaby smok.
Góra.
Właśnie wiem, wiem.
Góra jest jeden.
O kurwa, jest site, ty.
Leży, góra.
Tego się nie spodziewałem.
Nice. Ostatni gdzie jest?
Nie sprawdziłem.
Nice.
Nice. Dobrze, panowie, trzy do zera. Pierwszy rundy na spokojnie. Także okej, słuchajcie, pora na obiecany wcześniej giveaway, więc do wygrania będzie A W P Hiperbestia przetestowania w boju, a jedyne co trzeba będzie zrobić, to subskrybować kanał, po drugie zostawić łapkę w górę pod tym filmem i po trzecie napisać w komentarzu chcę skina. No i właściwie to tyle i w taki właśnie sposób będą wyglądały giveawaye w tej serii, że w którymś momencie odcinka będę się pojawiał i mówił, że do wygrania jest skin. No a teraz wam już nie przedłużam, oglądajcie dalej.
Jeden może być żółty, drugi jest side.
Idę na...
Kurwa mać.
Czekaj.
No.
Mida chyba skraca.
Sorry za przekleństwo.
Spoko.
Ja, jeszcze jeden. I, idzie, idzie, pod drzwiczki chyba.
O kurwa, sorry.
Nice.
Reszta nie wiem.
Czas.
Dawaj, plantuj tylko pakę, stary. No. No, nice try.
Może skrócił.
Gdzie?
Skrócił lewo, lewo, lewo. Tam.
Leży.
Ja pierdzielę, krócia, krócia jeden. dwadzieścia H P. Chyba uciekł.
Brawo.
Nice. Oni ciągle krócą, ty.
No, strasznie krótko. Trzeba ich kurde więcej
Proszę na sajcie.
Jest.
Tu mnie muli, ty. Co się dzieje? Ej, no zacinamy.
Jest side. Jezu, nam idzie.
Porotujemy, dawajcie.
Brawo.
Tak.
Dawajcie, cofamy, cofamy.
Short.
Ich nie, no, nie ma nadal na. Jest dwóch. Jeden na midzie był. Jeden samochód. Może być wenty.
Defensywnie, panowie.
Piąty.
Wenty jest, no.
Dobra.
Jest, awka wenty. Ustaw się na tutaj.
Nice.
Nice. C to ostatni.
Tak nie jest góra.
A W, W, A W P.
Lol.
Znajdę użyć. Albo nie, nie, nie wychylaj.
Fuck, trzydzieści cztery.
Po co?
O, shit.
Kur.
Kurde, no nic no.
Era.
Dawajcie, kurde, trzy rundy na początku wygraliśmy, teraz siedem w dupkę.
Nagra na awkę wtedy.
To niedobrze.
Wyszedłbym na A, bo na B czekają z tymi jawkami.
Tak średnio.
No dokładnie.
Wyjeżdżamy? Dawaj, dawaj.
Samochód minus.
Brawo, brawo, brawo.
Nice, nice, nice.
Wita, wita już na pełnej.
Ja, short, shortawka.
Zajebiście. Plantuję. Brawo, no i...
To jest city, city, city. Nie, wy, nie wychylać, nie wychylać.
Boże, jak
Cio, cio.
Nie ma co. Dajcie na czas. Dobra, dobra, na sadzie jest.
D.
Dobra.
Jezu, serio.
Jejciu.
Dobra.
A, to jest dramat, co my robimy.
Ale dobre jako było.
Co ja robię właściwie?
Prawa jest, prawa, prawa, prawa. Prawa awka zapewne. Flashuję.
Leży.
Nice, flash, sorry.
No serio? Jest mi osiemdziesiąt cztery mniej.
Paka.
Dwóch na minusie.
Teraz. Kurde, góra.
Gdzie? Góra?
Mhm.
O fuck!
Idę do was.
Awka, y, auto i bie, y, żółty M K.
Dobra, ratuję na B.
Góra nie dostał. Leży, spada.
Dobra, jest w wentach.
Co no, Ace'a muszę zrobić, żeby tą rundę ugrać.
Easy.
To dla siebie.
A, no się skończyła sielanka.
P.
Moja wina, bo poszedłem na B.
Kurde, nie no. Ostatnio. Ja bym gdzieś się wbił, wiecie, na szybkości. Może takie A, co? Ofensywne jak wtedy z tymi tekami. Tylko teraz na, na jakieś P dziewięćdziesiąt.
Dobra.
I dawajcie, wbijamy bez patrzenia do P dziewięćdziesiąt, bo nie ma co. Przez smoka, nieważne. Za ojczyznę.
Mid. Minus.
Plantuję.
O,
Coveruję cię.
Jest gdzieś od mi...
sorry, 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 sorry.
<laughs> Spoko, spoko.
To jest auto.
Nie, bo tak się przestraszyłem.
To jest.
Ja patrzę od maina.
Short.
Czekaj, mało na dole.
Dobra, sześćdziesiąt. Yy.
Nie pikujcie jak nie trzeba, przede wszystkim.
Dobra, dobra.
Defuję.
Defuję.
Brawo.
Nice.
Nie, defuję, nie ma tutaj. Defowania.
No to taka połowa bym powiedział, no.
Tak średnio bym powiedział. Mida zajmują chyba.
Wybiegałem do, do wentów. Mid zajęli. Zajęli mid.
Ta.
Leż.
Już pomagam mid.
O Boże.
Cofnęli.
Jest B jeden.
Jest went.
Nabijcie.
Minus.
Nie wychylaj. Heada ładnie trzy. A.
Ej, już jest na sajcie na A.
Na A jeden.
Jest.
LOL! What the fuck? Sorry, że taki wulgar.
Cofnęli.
Plantuję.
B plantuję.
Kurw.
Shit.
O ja.
Co?
Dobrze było.
trzydzieści dwa dostał.
Forsujemy, nie?
No.
No trzeba.
Idę diglem B.
Ojej. Ja skrócę maina chyba. Z pięć siedem.
Jest jeden B.
Krócisz?
Jak spikował.
Jest mid.
Długo.
Leży z maina.
Już tam jest.
Spodziewają się mnie raczej.
Nice.
A mogą wyjść. No, do mida, nice.
A, jest mid ostatni. dwadzieścia sześć H P, panowie.
Nie pikuj, nie pikuj.
dwadzieścia sześć H P ma ziomuś.
Dobra, ja smokuję.
Lepiej sobie stańcie na daleko, bo jak wbiją z takimi tekami czy P dziewięćdziesiąt, to nie będzie co zbierać.
Jest mid. Już dostałem z digla.
Dobra, to teraz defensywnie.
Wenty podjeżdżają.
Jest, podchodzi wenty.
Pod wentami jest, no.
To idź zobacz na B, czy?
Nie, nie.
No to zostanę.
Zostań na razie.
Jest wenty, obity trzydzieści dwa.
Jezu, nie wierzę. Mid, idzie, idzie, wchodzi wam yy, na plecy, na C T idzie.
O, na, wchodzę, nice.
Dobrze. Jest jeszcze jeden mid.
Jeszcze jeden.
O!
Nice try. Kurde, taką rundę przegraliśmy. Co ja tam zrobiłem na tym midzie?
Podsadziłbyś na blisko?
Jest dwóch B, wchodzą. Wchodzą dwóch B.
Leżą, spada.
Zabij go.
Mid jeszcze, lol. Wenty może.
Ej.
Jezus Maria, co to było? Ventrum trzydzieści osiem. dwadzieścia osiem, przepraszam.
Posadzić się?
No, jak on nie zginął, no. Znowu Ace'a robię, nie? Brawo. Gdzie, gdzie?
City. City, city, city. Jeden defuj, coveruj.
No i...
Fake dead.
Brawo.
Nice.
Masz czas.
Nie, nie zdążę.
No.
Masz, masz. To jest, to jest
Zdąży.
Ostatnia sekunda.
leczenie.
Zdąż.
Nice, cztery K zrobiłem, ty.
Brawo.
Wytnę cały mecz i pokażę tylko to. I będzie, że grałem dobrze. Ty jeden H P w ogóle, nie?
Jest mid, jest mid.
Cofaj, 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 cofaj.
Nie, nie wychylaj.
Tylko cofaj, stary, i teraz jest gitara. Wiemy, że są mid.
Zróbcie ten.
Pilnujcie sobie venta, my sobie pilnujemy od shorta i jest pięknie. To ja zostanę na chłopaki, rotujcie już tam
On biało ma.
Jest yy, Ventrum.
powoli.
Jest na midzie jeden, za białą.
Leży z B.
Main jest czysto. Jezu, A W P, A W P czeka na, czeka na skróta i Terro idzie.
Rotuję.
Serio?
Zboostowany jest.
O ja, czekał, czekał.
Myszka mi się zacięła.
Dobra.
Spalili mnie.
Leży.
Ajajaj, jest obity za trzydzieści dwa.
Dobra, ugrywasz to, stary, comeback piętnaście piętnaście.
O, jeszcze
No, i laga
Albo i nie.
się.
Dobra, dobrze było.
Jeszcze.
Dobrze było. Pan był dobry.
Dobrze było.
No ja.
Tylko teraz jakie rangi? Chcę zobaczyć. Ciekawe.
Trzy szeryfy, dwa M G. No mówiłem.
O, no to ładnie.
Mówiłem. No co no, Knight, gratulacje kosy, wygrałeś stary kosę.
Dziękuję.
Także okej, słuchajcie, jesteśmy już przy wręczeniu nagród po odcinku i oczywiście kosę wygrał nie kto inny jak e, Knight. Tutaj gratulacje dla Knighta, zmiażdżył nas w tym meczu, nie ma co mówić. Nóż Falcon Taiga po ciężkich walkach tym razem. No to taka kosa, no powiedziałbym niższych lotów, ale myślę, że zawsze się przyda. Także gratki i teraz wylosujemy oczywiście wspomnianego wcześniej szczęśliwca, który otrzyma na pocieszenie tam P dziewięćdziesiąt Asimov. No i zobaczmy, kto to będzie. Jest Happy, Happy, Lazarinho i Media Skill. No i tak jak na T S-ie jest, jesteście ułożeni, słuchajcie, to numerki od jeden do trzy, od góry do dołu. Generate klikam, wylosowało mi numerek trzy, także Media Skill, dostajesz P dziewięćdziesiąt, Knight dostajesz kosę, podeślijcie mi tradingi, no i ja wam to wszystko teraz wręczę.
Chwila, bo piszę do kolegi, bo ja swojego konta na razie nie mam, bo mi ukradli.
Dobra, dobra. Nie, wiesz co, ogółem jak chcesz, to ja ci nawet mogę to przechować i jakoś to się ten...
Ja jestem do
To tak w ewentualności myślę, że...
A, no dobra.
Najpierw powiem, słuchajcie, jak widzicie, słyszeliście, tutaj się ugadałem z kolegą, bo nie grał na swoim koncie, że ja mu przechowam P dziewięćdziesiąt i on ją później dostanie, a tymczasem wręczamy już kosę e, dla Knighta, poleciało, jeszcze tylko potwierdzenie na telefonie. Okej, słuchajcie, oferta poszła, myślę, że Knight może potwierdzić, że kosę dostał w tym momencie, powinna pójść oferta już, potwierdzone wszystko.
Tak. Dziękuję.
No właśnie jest, także słuchajcie, dzięki chłopaki za wzięcie udziału w odcinku.
No, dzięki.
No dzięki.
Wielkie.
Także okej, słuchajcie, myślę, że możemy podziękować CaseDropowi za to, że realizacja tej serii jest możliwa. Jeżeli chcecie, to wbijajcie na CaseDropa, link macie w opisie, użyjcie kodu referencyjnego ADRYAN, aby dostać darmowe fundusze na start. No i co, ja wam już dziękuję w tym odcinku za oglądanie. Aby wziąć udział w tej serii, wbijajcie na grupę widzów, link w opisie, a także lajkujcie fanpage'a. A to dziś na tyle, także cześć, trzymajcie się, no i na razie, piona!